Schodzimy.
Dziadek, chce się przyjrzeć?
No ja się przyglądam cały czas. Cały czas to obserwuję.
Tak?
Franek, popatrz, jak obserwuje. Franek też. Franusiu. No uwaga. Wchodzisz?
Czekaj. Nie, bo tylko mi się lina trochę, wiesz.
No.
Zawsze tak na ćwiczeniach każdemu jest, że tu im się zaplątuje lina. A mi tylko teraz się zaplątała i ostatnio.
No
A zawsze każdemu się zaplątuje.
to trzeba uważać.
A mi tylko dwa razy się zaplątała.
Aha, no bo ty jesteś mistrzem.
Przecież ostatnio uratowałem prawdziwego misia z góry, takiej spiczastej nawet.
No właśnie. No właśnie.
Ach. Dobre, nie?
Aha. Nie każdy to potrafi. O, to było niebezpieczne teraz.
Z liną szczególnie.
No.
Ale ja i dobry jestem.
Pewnie.
Z liną. Czekaj, muszę sobie dociaśnieć.
Dobra, wyżej. Chodź. Uważaj na linę za tobą.
Wiem, ona jest długaśna.
Tak, tylko że...
Umiem dociągnąć nawet do drzwi komendanta.
Tylko wiesz, o co chodzi. Tylko wiesz, o co chodzi, jak ona się zahaczy tutaj, to cię może szarpnąć, jak ty idziesz do góry. Wiesz, o co chodzi.
Ale przed chwilą też się tam zahaczyło ostatnio.
Ale musisz ją obserwować.
Ostatnio też się zahaczyło, ale chlipnęło i tak, więc.
No uwaga.
Ja mam tu kamerkę przy sobie.
Aha.
Tu mam, tu mam.
Z tyłu, tak? I widzisz wszystko?
I wtedy patrzę na tą kamerkę.
No, no, no.
No to powodzenia w akcji.
O.